W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Koncert Grażyny Łobaszewskiej. Stulecie Goplanii. Za nami kolejny koncert w ramach Inowrocławskiego Lata Muzycznego. Tym razem organizator, czyli Kujawskie Centrum Kultury, zaprosiło mieszkańców i gości na koncert legendy polskiej muzyki, wspaniałą wokalistkę Grażynę Łobaszewską. Artystka przypomniała swoje stare jak i nowsze utwory w czasami dość zaskakujących rockowych aranżacjach. Tak, witamy w Inowrocławiu. Właśnie się dowiedziałem, że to nie po raz pierwszy jest pani w naszym mieście. Była już pani wcześniej i ma chyba miłe wspomnienia.
Ja bardzo. Pierwszy raz będąc we Wrocławiu, znaczy by, będąc we Wrocławiu miałam wtedy osiemnaście lat chyba, czy dziewiętnaście i pamiętam, że tu był, odbywał się festiwal znakomity dla wokalistów i tu zajęłam Grand Prix, czyli no po prostu.
To od razu gratulacje, spóźnione trochę.
<laughs> Inowrocław kocham, no z tego względu, że to mi się fajnie kojarzy.
A dzisiaj zmieniło się to miasto?
Do, nie do poznania do tamtych czasów, wie pan. Ja, ja, ja nawet tutaj wspominam, że Dom Kultury tak wygląda teraz tak i dużo zieleni, tu jest piękny park, no w ogóle.
A jak się pani śpiewało? No chyba dobrze, bo jest pani przyzwyczajona do takich wyższych temperatur. W końcu śpiewała pani w Hiszpanii.
No tak, cztery lata prawie, także e, tak sobie jeździłam tam i śpiewałam, także nie, nie.
Mhm.
Jest dobrze, jest dobrze. Nie, zimy nie lubię po prostu, ona mnie przy, przygnębia też psychicznie, bo taka zdołowana się czuję zimą.
No, to witajmy w klubie. E, jeszcze chcę zapytać, e, taka podstawowa rzecz. No, ma pani chyba niesamowite szczęście, bo jest pani sobą na, na scenie. Ma ten niezwykle rzadko spotykany chyba teraz luz artystyczny, że można wyjść, być sobą, śpiewać od początku do końca. To chyba rzadkość.
Nie wiem, bo tak nie rozmawiam z ludźmi z branży, czy, czy jak oni się czują na scenę, na scenie. Yy, tak mi się wydaje, że chyba każdy powinien być sobą. Tak to jest najbezpieczniej, najlepiej dla siebie, dla organizmu. Ja dbam po prostu o, o swój mózg i nie chcę, żeby oszalał do końca, do reszty. <laughs> W związku z tym muszę być sobą, żeby nie zwariować.
A o? No tak, to zdrowe na pewno podejście. A o czym lubi pani śpiewać?
No o nas, o ludziach. O naszym stosunku do, do świata, do tego, co się wokół dzieje. Dlaczego my nie patrzymy to, co się dzieje, przypominać o pewnych rzeczach ważnych. Człowiek na co dzień nie myśli o tym, a tu wokół nas tyle rzeczy, które trzeba, którym się trzeba przyjrzeć. I, i czasem piosenka, taka chwila zastanowienia jest, nad, jeżeli ktoś się przysłucha, czasem się to przydaje.
Wielu ludzi na pewno będzie e, słuchało ten wywiad, ludzi młodych, którzy no, wiążą może swoją przyszłość z estradą, ze śpiewaniem. Co by pani powiedziała takim e, ludziom? No i wszystkim się udaje.
No to wiadomo, jak w życiu. Nie wszystkim się udaje małżeństwo, prawda? To trzeba jeszcze raz, aż do skutku. Próbować, próbować, <laughs> jak ja to mówię. Ja uważam, że to jest świetna droga, że jeżeli człowiek chce się spełnić jako człowiek i to jeszcze przy okazji artystycznie można się spełnić, a poza tym jako człowiek w stosunku do innych ludzi, bo to jest praca gromadna przecież. My nie siedzimy i nie śpiewamy do szafki nocnej, tylko dla ludzi i z ludźmi pracujemy nad każdym materiałem, więc to jest naprawdę świetna robota. Ja uważam, że każdy powinien, który ma talent i czuje w jakąś sobie wolę Bożą, absolutnie powinien gdzieś startować, śpiewać, próbować.
A plany muzyczne? Pani, pani plany muzyczne?
No, oczywiście ja ciągle mam plany muzyczne, dopóki mi sił starczy, bo, <clears throat> bo nie lubię stać w miejscu. I no, nagraliśmy już płytę i po, ponieważ no, ta pandemia i to, to, to wszystko zło, co się stało, nie chcieliśmy głowy ludziom zawracać, bo uważamy, że są ważniejsze rzeczy niż płyta, jak, jakaś tam. I teraz dopiero we wrześniu zaczniemy o tej płycie mówić, spotykać się w telewizji i, i zachęcać do kupna. <laughs>
Super. Goplania Inowrocław obchodzi w tym roku setną rocznicę powstania. Chociaż w klubie biednie, a zespół piłkarski spadł do A-klasy, zaplanowano sporo atrakcji. Powstał komitet organizacyjny obchodów, któremu przewodniczy Jacek Sobczak. Na stadionie przy ulicy Orłowskiej odbył się festyn z Goplanią Inowrocław. Impreza była okazją do spotkania się kilku pokoleń piłkarzy, którzy przez całe dekady zapewniali Goplanii pozycję jednego z najsilniejszych klubów piłkarskich regionu. Główne boisko było areną pojedynku Oldboyów Goplanii i Chemika Bydgoszcz.
Paweł, powiedz, czy czujesz tremę po <laughs> tylu latach grania tu na Orłowskiej? Niby zabawowy mecz, ale trzeba znowu tutaj na, te, na tym boisku się pokazać.
No zgadza się, dokładnie tak jak pan mówi. Zawsze jak się wychodzi na, na, na mecz, to się gra o, o wygraną i tutaj z chłopakami w szatni powiedzieliśmy, że będziemy robić wszystko, żeby wygrać w tym, żeby uczcić te stulecie Goplanii Inowrocław.
No ty jesteś takim trochę juniorem w tym zespole, <laughs> są starsi, powiedz, bo niektórzy to są tacy, których podpatrywałeś jako chłopak jeszcze.
Dokładnie, no ja można powiedzieć, że dużo osób mówi, że się wychowało się na Goplanii, no ja dosłownie się wychowałem, bo mieszkaliśmy tutaj prawie dwadzieścia lat i od małego już jeździłem na mecze z ojcem, tata mnie brał do szatni i wiem, jak to wyglądało od środka i jestem wychowany w sumie na tych zawodnikach, na których się też dużo, dużo uczyłem. Od nich się najbardziej nauczyłem, jak jeszcze świętej pamięci Piotr Radziński, Sławek Szefler, no dużo zawodników, Mirek Milecki, Piotr Prabucki, zawsze od kogoś coś podpatrzyłem i myślę, i jestem im wdzięczny za to, że wychowałem się w tych latach.
E, No tak, bo to były lata, gdzie wy podpatrywaliście tak dobrych piłkarzy, że potem sami graliście w klubach, nawet e, tak jak w przypadku twoim, w wyższej klasy niż Goplanie.
No zgadza się, dlatego no, dziś Goplanie jest w fatalnej sytuacji, bo to jest A klasa, no tam nie ma się od kogo uczyć. Ja miałem to szczęście, że uczyłem się, można powiedzieć, od jednej z najlepszych drużyn w regionie, bo Goplania stanowiła siłę, można powiedzieć, w, o, ogólnokrajową, bo jeździła do Arki Gdynia i Lechii Gdańskiej i tak dalej. No, no mówię, od każdego coś się uczyłem, nawet jak na treningach podawałem te piłki, które ojciec mi zawsze mówi, podawaj piłki, dostaniesz orężadę, to ja jeszcze z podwójną tą werwą je podawałem i tak to się działo. Aż łezka w oku się kręci, że były takie czasy.
No ty będziesz chyba w stanie przebiec e, pe- pe- pełen dystans tego meczu, ale nie wiem, czy wszyscy zawodnicy dadzą radę.
No dadzą, mam nadzieję, jest dużo jeszcze takich młodszych chłopców, a też jest dużo starszych, że z brzuszkami, ja też, i, ale nie takich jak oni.
E, Jaki będzie wynik?
trzy jeden dla nas.
Oczywiście, Goplania na swoim boisku nie przegrywa.
No nigdy, to była twierdza tutaj, można powiedzieć. Zawsze się mówiło, że jedzie się na twierdzę do Inowrocławia, nawet był kiedyś taki tam napis, jak ktoś przyjeżdżał, witamy w piekle, no i tak było. <laughs>
Oby tak jeszcze kiedyś było.
Mam nadzieję.
Paweł Mądrzejewski, dziękuję bardzo. E, Sławek, e, no powiedz, jak się czujesz tutaj ponownie na tym boisku? Ile lat temu e, ostatni mecz tu zagrałeś?
Oj, z piętnaście lat temu. I tak naprawdę jak skończyłem grać, tak od tej pory jakby ze sportem za pan brat nie jestem. I, i dzisiaj to będzie wielka niespodzianka tutaj na boisku, czy przeżyję, czy dam radę, czy w ogóle jakoś dostosuję się do poziomu chłopaków, bo tu widzę, że chłopacy młodzi jeszcze grają cały czas w piłkę i... Ale no zobaczę, może, może nie będzie wstydu, wstydu.
Ale sylwetka niezła.
No syn będzie czekał na jakieś potknięcie, będzie się wyśmiewał ze mnie na pewno w domu, ale, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle.
A sylwetka jest niezła, to chyba dasz radę.
No staram się ruszać, bo taką mam pracę, ale, ale czy to mi pomoże dzisiaj? No nie wiem, zobaczę. <laughs> Ale fajnie, bardzo miło spotkać się z chłopakami, naprawdę coś rewelacyjnego po takim czasie. Chociażby dla tych chwil przedmeczowych warto było tutaj przyjść, bo niektórzy chłopacy widzę, że nie grają ze względu pewnie na zdrowie i, i, i no szkoda, ale fajnie, że przyszli, że możemy się przywitać, pogadać o tych czasach parę lat wstecz i, i na pewno później po meczu też jeszcze powspominamy. Na pewno będzie miło, no. Ale no, na pewno tego dnia nie zapomnimy. Będzie to jak, na jakiś czas tkwiło w naszych głowach. Mam nadzieję, że do końca życia już. <laughs>
E, Sporo jest ludzi, z tego co widzę, z twoich też czasów, więc chyba taktyka, nie, nie, nie trzeba jakichś wielkich założeń.
Nie, no oczywiście, że nie. Będziemy się plecami odwracać, żeby nam nie zagrywali, tak jak zawsze i piłka do przodu. Nie, żartuję. No będziemy starać się tak, żeby kibice byli zadowoleni, żeby to nie było jakieś tam e, takie chaotyczne, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, mam nadzieję, że chłopacy wezmą ciężar gry na siebie, a ja tam będę gdzieś się chował po kątach i będzie dobrze, no.
Nie, no, ja rozumiem, że twoje zadanie to jest na zero z tyłu.
Tak, tak, jak nie będzie zero, to, to zmiana. <laughs>
Dziękuję bardzo, powodzenia w meczu. Sławomir Bednarski, dziękuję.
Trenerem drużyny Oldboyów Goplanii był wieloletni zawodnik i szkoleniowiec biało-niebieskich Jerzy Mądrzejewski.
Jurek, jesteś już po odprawie taktycznej, ale chyba e, tak doświadczeni zawodnicy to nie trzeba im dużo tłumaczyć.
No była to najłatwiejsza odprawa w moim życiu, a tak na marginesie chciałem wspomnieć, że prowadziłem tutaj ten zespół Goplanii czternaście lat. No to, to było bułka z masłem dzisiaj.
E, Nie ma tutaj zawodnika, którego byś nie znał.
No nie ma, to wszyscy, wszystkich trenowałem, o tak można powiedzieć, nie? Trochę lepiej, trochę gorzej, no różnie z tym bywało.
E, po... No oni dzisiaj są w strasznie trudnej roli, bo trzeba chociaż kilkanaście, kilkadziesiąt minut pobiegać. Ty jesteś na ławce, ale przecież też byłeś zawodnikiem Goplanii. Ile lat grałeś?
No trochę tych lat może było, może nie za dużo, bo przyszedłem tutaj z Torunia, no, no ze sześć lat by się uzbierało. Później po prostu no, wziąłem się za trenerkę, prowadziłem rezerwy w Goplanii, a następne lata to, o ile się nie mylę, to chyba dziewięć lat trzecią ligę. Później odszedłem, wróciłem po pięciu latach, jeszcze poprowadziłem Goplanię do awansu, do, wtedy do trzeciej, później był baraż o, o drugą. No także te czternaście lat się uzbierało w tym jednym klubie.
No myślę, że te, jesteś najlepszym, najlepszą osobą na ławkę trenerską, bo e, trenowałeś Goplanię w tych dobrych latach i chyba nie ma zawodnika, który by o tobie źle powiedział.
No może poza plecami mówię, jak się nie boją, ale tak generalnie to, <laughs> no, to, no to się cieszę.
Ale ja nie słyszałem.
No, jeżeli człowiek poprowadził prawie około czterystu spotkań w trzeciej lidze, można powiedzieć tak jak teraz drugiej połowę z tego, bo też były czterogrupowe, no to jakieś doświadczenie było, no i człowieka jakoś może szanowali. Chociaż to muszę powiedzieć, że najłatwiej mi się trenowało w dziewięćdziesiątym drugim roku, jak zostałem trenerem, tych swoich kolegów, takich jak Piotr Chodorowski, nieżyjący Heniu Sobczak, Szefler, no czy, czy tam wielu innych, nie? Oni najlepiej to wtedy wiedzieli, co trzeba robić. Nigdy się tam po prostu nie negocjowali, nie ociągali, jak się obróciłem, to ćwiczyli dalej, nie?
A to potencjalnie mogłoby być najtrudniejsze trenować swoich kolegów.
Tak, a ja muszę powiedzieć, że właśnie, że na odwrót, że było najłatwiejsze, chociaż ja nie miałem tu wielkich jakichś tam problemów z zawodnikami przez te wiele lat trenowania, nie tylko w tym klubie, ale mówię, że z tymi początkują, na początku mojej kariery to, to było najłatwiejszy chleb dla mnie.
Rozumiem, będziesz krzyczał, jak będą przegrywać?
Nie, będę się śmiał, no co tam. No.
Ale, ale Goplania chyba wygra.
Tego to, to nie wiem, no nie wiem, jak tam się po prostu organizatorzy dogadali.
Oby były jeszcze takie czasy, o jakich mieliśmy okazję teraz rozmawiać.
No marzę, marzę o tym, marzę o tym, no na razie jest ta seria A, o ile się, się nie mylę, no może tu coś się zmieni w mieście, może coś się poprawi, no trudno mi powiedzieć, nie? No nie wiem, czy tu brakuje talentów, czy jak, no trudno mi powiedzieć, bo ja brałem chłopaków, można powiedzieć, z juniorów od razu do tej trzeciej czy drugiej ligi i oni musieli grać, na przykład jeden, jeden stracił od razu cztery zęby w pierwszym meczu i za tydzień przyszedł i, i po prostu grał. Teraz nie wiem, no od kilku lat żaden zawodnik przykładowo nie zagrał ani w trzeciej lidze, ani w drugiej lidze, nie tylko z Goplanii, ale i z Kujawi i tak dalej, nie? A wówczas w tamtych czasach, no to wielu odchodziło i gdzieś tam po prostu grało, nie?
No i może ludzie odchodzili, grało się dalej, jakieś tam awanse czy, czy, czy coś takiego, nie?
Może trzeba sięgnąć na ławkę trenerską po takich ludzi jak ty albo ci, co są na boisku.
Myślę, że bardziej stricte samo boisko, bo tam znam kilku, co zajmuje się trenerką, między innymi mój syn, który tam też awansował teraz do piątej ligi w Toruńskim. I myślę, że tam jeszcze niektórzy no, mają papiery na to, żeby być jakimiś tam dobrymi trenerami, nie?
Oby tak było. Jerzy Mądrzejewski, były zawodnik i trener Goplanii.
Ostatecznie Goplania wygrała sześć do trzech po dwóch bramkach Pawła Mądrzejewskiego i jednej Kornela Semenowicza, Łukasza Kępskiego, Radosława Mazurowskiego i Macieja Hanczewskiego. W meczu wychowanków roczników osiem sześć dziewięć sześć Goplania pokonała Kujawię Inowrocław dwa do jednego. Bramki dla Goplanii zdobyli Dawid Szefler i Dawid Jasiński, a dla Kujawi Adam Kujawa. Dla najmłodszych organizatorzy przygotowali festiwal dmuchańców oraz wiele gier i konkursów z nagrodami. Chętni mogli też wziąć udział w Narodowym Spisie Powszechnym. Wydarzenie zorganizowali Komitet Obchodów Stulecia Goplanii Inowrocław, firma Pomysłowy Dobromir, Akademia Piłkarska Błękitni oraz Zarząd Osiedla Stare Miasto.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.